To więźniowie.
Widzę, dokąd ich prowadzisz?
Prowadzę tych więźniów, aby ich uwięzić w więzieniu.
Tak, prowadzi nas do...
Milczeć! Jeszcze słowo, a naprawdę pożałujesz.
Przejmujemy ich.
Nie, nie trzeba. Proszę tylko wskazać mi drogę, dam sobie z nimi radę. W końcu dotąd dawałem.
Zabrać ich!
Nie, proszę mi ich oddać.
Ty, stój gdzie stoisz. Pójdziemy sobie na diagnostykę.
Diagnostykę? Coś podobnego, żebym ja tobie diagnostyki nie zrobił.
Scarif. Lecimy na Scarif. Dlaczego nikt mi nigdy nic nie mówi, Artu?
Na pewno zauważyłaś, jak Lando na mnie leci. Niezbyt dobrze to wpływa na atmosferę w miejscu pracy, bo niestety ja do niego nic nie czuję.
Tak, jasne. Faktycznie, tak.
Czasem sobie myślę, może jednak, ale nie. Nie pasujemy do siebie.
A to w ogóle możliwe?
Kto wie?
Artu, aktywuj windę 31147. Artu!
Co to?
Artu, słyszysz? Artu, włącz windę numer 31147.
Wracajcie do pracy. Nic się nie stało.
Włącz windę numer 31147. Artu, my...
Quill został zlikwidowany.
Co ty kombinujesz?
Wypełniam swoją podstawową funkcję.
Czyli?
Chronić i niańczyć.